Dzień dobry. Wczoraj gotowałem rosół. Rosół oczywiście już zjedzony, był przepyszny, wszystkim smakował. No i zostało mi sporo mięska, więc zrobię z tego pyzy. Pierwszą czynnością, jaką wykonam, będzie pokrojenie mięsa i zmielenie go na maszynce. Dzisiaj sobie przyrządzę farsz, a jutro będę robił resztę. No to biorę się za robotę. Do dzieła. Jak już wspomniałem, mam tutaj wołowinę, wielkie skrzydło z indyka i nogę kurczaka. Mięso nie musi być krojone tak bardzo drobno, byleby się zmieściło do maszynki. Bardzo ładna wołowinka. Będę mielił na oczkach o średnicy 5 mm. No, dobrze idzie. Chwila, moment i będzie zmielone. Poszło błyskawicznie i można działać dalej. W rondelku rozpuszczam sobie mniej więcej jakieś 2-2,5 łyżki masła. Pokroję drobno cebulę. No i będę tą cebulkę przysmażał, potem dodam mięso i razem się to będzie wszystko smażyło. Cebulkę kroimy w miarę drobno. Niektórzy podsmażają cebulę na oleju. Ja robię to na maśle, ponieważ masło nadaje taką spoistość farszowi. Nie rozlatuje mi się potem w trakcie nakładania, napychania pyzów. No i czekamy, aż to się wszystko podsmaży. Dodam mięcho i gotowe. Trafiła mi się jakaś zjadliwa cebula, aż w oczy szczypie. Chyba włączę wyciąg, bo nie idzie wytrzymać. Cebula się przysmażyła, więc dodaję mięcho i będę smażył przez jakieś 20 minut, mieszając non-stop. Z przypraw dodam jedynie łyżeczkę soli. No i oczywiście pieprz.
Mięso się przysmażyło. Jak trochę przestygnie, schowam do lodówki i będzie leżało do rana. I jak tylko zwlokę się z łóżka, biorę się znów do dzieła. Do zobaczenia jutro. Mamy poranek. Farsz do pyzów przeleżał całą noc w lodówce, ładnie stężał, a ja się biorę za robotę. Zajmę się teraz przygotowaniem ciasta na pyzy. Oczywiście podstawą są kartofle, niektórzy mówią ziemniaki. Dla mnie to wszystko jedno. I tak mniej więcej gotowanych ziemniaków 6, a surowych 8. Ziemniaki będę gotował w mundurkach. Odpalam płytę i zaczynamy. Podczas kiedy ziemniaki się gotują, ja obieram pozostałą ich ilość. W sklepach obecnie można kupić wiele gatunków ziemniaków. Ja wybieram zawsze takie, które mają jak największą ilość skrobi. Wtedy ciasto na pyzy wychodzi lepsze. No ale można sobie z tym poradzić w ten sposób, jak nie ma takich ziemniaków, że dodaje się więcej mąki ziemniaczanej. Obrane i teraz ścieram je na bardzo drobnej tarce. Niestety, ale kartofle muszą być bardzo dobrze starte. I bardzo drobno oczywiście. Zajmie mi to trochę czasu. Trochę opornie to idzie, chyba tarka jest tępa. Zmienię więc sobie tarkę na inną. O, to jest to. Udało mi się zetrzeć bez większych kłopotów. Tarka była nowa, ale nie skaleczyłem się ani razu, ani nie połamałem sobie paznokci, a czasami mi się to zdarza niestety. Następna czynność to przełożenie ziemniaków do specjalnego woreczka. Przełożyłem i teraz je będę odciskał. Muszą być bardzo dobrze odciśnięte. Mam tu taki fajny woreczek. To służy ten woreczek do przechowywania warzyw, ale doskonale nadaje się właśnie do takich celów. Oczywiście tej wody, która wyleci z kartofli, nie wylewamy. Ona się musi odstać i na dnie osadzi się mąka ziemniaczana, którą należy dodać potem do ciasta. Trzeba zobaczyć, co tam słychać w garnku. No jak na mój gust to jeszcze z 5 minut.
A tymczasem odciśnięte ziemniaczki wkładam sobie do miski. No i cóż, i czekam, aż się ziemniaki ugotują. Ugotowało się. Teraz trzeba poczekać, aż zawartość wystygnie. O, proszę bardzo, jakie piękne kartofelki. To musi dobrze wystygnąć i wtedy je obiorę i zmielę na maszynce. Płyta mi się nieźle zafafluniła, więc muszę ją przetrzeć. Całość wystygła, mogę już obierać, ładnie się obiera. Obrane, więc rozkładam maszynkę i biorę się za mielenie. Zanim zrobię ciasto na pyzy, ukręcę sobie kulki z mięsa, aby potem robota szybciej szła. Mięso z lodówki przerobiłem na kulki, więc mogę zacząć robienie ciasta. I tak, ziemniaki gotowane, do tego dodaję ziemniaki przeciśnięte, surowe tarte oczywiście. No i tą skrobię ziemniaczaną, która się osadziła w miseczce. Dobra. No i mogę zagniatać. Dodam sobie ze dwie łyżeczki jeszcze skrobi ziemniaczanej. No i wyrabiamy. Można zaczynać. Pierw robię sobie takie wałeczki, które podzielę na niewielkie kawałki. Ciasto się trochę klei, ale właśnie o to chodzi. Aby takie było, łatwiej się będą formowały pyzy. Co chwila muszę ręce zanurzać w mące. Robię taki placuszek. No i wkładam kawałek mięcha. Wyszło prawie 50 sztuk. Nie są one co prawda wszystkie jednakowej wielkości, no ale tak wyszło, lepiej nie będzie. A tak w ogóle to z pyzami nigdy nic nie wiadomo. Czy one wyszły, czy nie wyszły, to okaże się w gotowaniu. Nie zużyłem wszystkiego mięsa, zostało mi dosyć sporo i w najbliższym czasie zrobię naleśniki z mięsem albo po prostu krokiety. Zaraz będę gotował pyzy. Mam tu około 3 litrów wody, płaską łyżeczkę soli wsypuję.
A tutaj mam 3 łyżki mąki ziemniaczanej. Jak się woda zagotuje, wleję to do wrzącej wody. A dlaczego? Dlatego, że pyzy gotuje się w krochmalu. Woda się zagotowała, można dodać krochmal. Pyzy już perkocą wesoło. No, ciekawe, co z tego wyjdzie. Będę gotował około 10 minut. Wygląda to całkiem dobrze. Pewnie się udało. Pyzy wyszły super, naprawdę nie spodziewałem się, że tak fajnie wyjdą. Zobaczmy, jak smakują. Super, super. Niebo w gębie, gęba w niebie.